Siema, siema, witam wszystkich dzisiaj Bedwarsy, bo w sumie nie wiem, kiedy ostatnio na kanale były Bedwarsy, także Bedwarsy dzisiaj nagrywam. Co ja mam takie lagi w ogóle, co się dzieje? Oczywiście witam was wszystkich w kolejnym odcinku, ja jestem Ryba Venryba, a dzisiaj gramy sobie w Bedwarsy, ponieważ w sumie niedawno była przerwa, bo byłem w Nowym Jorku i w sumie były tylko vlogi i dawno nie było Minecrafta, także robimy wielki powrót do Bedwarsów. Bedwarsy zawsze spoko rzecz, Bedwarsy fajne, Bedwarsy super, w ogóle chyba sobie gammy nie ustawiłem i w ogóle co to, patrzcie, co tu się dzieje. Chwila, bo ja sobie teksturpaka nie załadowałem. Oczywiście lecimy Bedwars, nie wiem w sumie kiedy ostatnio grałem, naprawdę jakoś bardzo, bardzo dawno lecimy. Ogólnie to ja dzisiaj będę lamił, bo w sumie to jest moja pierwsza arenka, w ogóle nie miałem żadnej rozgrzewki, sobie nie, nie zagrałem sobie żadnej arenki przed odcinkiem, także będę lamił, jak widzicie już lamię. Nie ma co się przejmować, to jest pierwsza arenka, w ogóle jeżeli będziecie chcieli więcej Bedwarsów na kanale, to zostawcie lajka i piszcie w komentarzach, to ja nagram, także, także mam nadzieję, że, że wam się spodoba i że będziecie chcieli więcej patrzenia jak ja lamię w Minecraft, bo ja strasznie lamię w Minecraft, ostatnio w ogóle w Minecrafta jakoś tak nie grałem, nie miałem czasu, bo byłem na wyjeździe, tak jak mówiłem, także zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. No, z tego co widzę, o, poczekajcie, strefa, nie no dobra, jednak jeszcze coś tam pamiętam. Plus top makro, tutaj już jakiś dziobak, Better się wkurza, bo są ludzie od niego lepsi. No, czasami tak bywa, że się denerwujecie, bo ktoś jest po prostu od was lepszy i piszecie, że ma cheaty. Tak to właśnie w Polsce bywa, raczej w innych państwach na Hypixelu tak nie ma, że się wyzywa kogoś dlatego, w sensie nie wyzywa, tylko że się pisze, że ktoś ma cheaty, bo cię zabił, tylko raczej w Polsce u nas tak jest na Kokscrafcie. Ale co ja tam wiem, ja sobie gram na Kokscrafcie, polski serwer, wiadomo, patriotyzm level hard tak naprawdę i lecimy teraz do czerwonych, zobaczymy, czerwonych już nie ma, także sobie zabierzemy rzeczy z generatorka. Tam jest czerwony, tam jest niebieski, wiecie co, mi się wydaje, że trzeba sobie będzie kupić narzędzia i trzeba będzie po prostu wlecieć tam do tego niebieskiego na chatę, wjechać do niego i się skończy zabawa. Wiecie co, ja to chyba zrobię tak, jednego firebola tam w niego rzucę, okej, jak już teraz wybuchnie, to w takim razie lecę, w takim razie do niego. Dobra, zabiłem. I teraz no kurde, no ej, a, ej, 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 ty czerwony, ale rozwal mu łóżko chociaż. No dobra, rozwalił. Jakby łóżka nie rozwalił ten czerwony, to już bym zaczął myśleć, że się teamują tak naprawdę, ale dobra, na razie nie jest źle, pójdziemy na diamenty. Oczywiście potem będą pytania, ryba, jaki teksturpak? Teksturpak to jest mój teksturpak bedwarsowy, wersja gamma na jeden dwanaście. Jeżeli jesteście na moim Discordzie, to na Discordzie jest właśnie e, teksturpak możliwy do pobrania. Chyba wam wstawię Discorda do opisu. Już od razu uprzedzam pytania, jaką mam myszkę, Krypton siedemset siedemdziesiąt od Genesisa, naprawdę fajna myszka, już ją w sumie mam jakiś czas i naprawdę fajnie mi się tutaj tak naprawdę z niej korzysta, fajnie mi się na niej gra i w ogóle fajna, fajna myszeczka, także polecam również i tymczasem budujemy się dalej. W sumie tylko zielony został, kurde. Piotrek jeden dwa dwa pięć, nie no, to trzeba mu wlecieć i wygrać to chyba, wiecie. T N T-ki, firebole, jabłuszka mamy kupione, jeszcze troszeczkę więcej wełny sobie zakupię i dobra, lecimy do tego typa mu rozwalić, powiedzieć mu, że ziomek jednak to jest zły pomysł i ja tutaj muszę wygrać. On jest tam daleko, daleko, także ja sobie jeszcze zbiorę właśnie diamenty na pewno i, i dopiero potem sobie polecimy. Okej, on mi zniszczył łóżko. W sumie to się spodziewałem, w sumie spodziewałem się tego, okej, on zwojdował, także może on w sumie coś umie, bo zniszczył i zwojdował, chociaż no nie wiem w sumie. On jest teraz tam i to jest w tym momencie moment, w którym ja sobie powinienem kupić Protectiona dwójkę. Yy, kupię sobie w tym momencie jeszcze więcej fireballi, jabłuszek i w sumie tak, jabłuszko sobie na pewno zamontuję od razu.
I w sumie lecieć tam od razu do niego, no nie wiem, czy to jest dobry pomysł. W sumie on ma jeszcze łóżko, więc może mu tam walnę fireballem. Polecę do niego, spróbuję mu może to rozwalić. Okej, nie wiem, czy się uda, bo on już tutaj właśnie jest. Piotrek jeden dwa dwa pięć, giń go, że, Boże, on ma skrzyna, skina skrzynki. Dobra, rozwalamy. Ej, no co jest, czemu nie rozwalam? Jezu, bo on ma jakiegoś tego, miner fatiga ma. Dobra, budujemy się do góry, okej, zabudowane, także na spokojnie. Okej, on się będzie do nas budował. Ja się na niego w tym momencie tutaj rzucam i kurde, żeby się udało, nie no, cztery H P mu zostało. W ogóle jest taka dosyć duża zmiana w moim skinie, ale to w sumie wam dopiero później pokażę, bo teraz już właśnie jestem na ręce i nie będzie tego widać. Na spokojnie, na diamenty się budujemy. Mam nadzieję, że tą wygram. Już jedną prawie bym wygrał, ale nie wygrałem, także tą może wygram. Od razu T N T-ka robimy i tam chyba polecimy sobie do tego żółtego, bo on tam chyba, okej, to jest ten Piotrek jeden dwa dwa pięć, ale nie wiem, czy dolecimy. Dobra, dolecieliśmy na luzaku i teraz tylko trzeba go zabić, ale ja mam mało H P po T N T jumpie, nie? Po T N T jumpie trzeba drabinki chyba kupić. O nie, on przyleciał do mnie i mi rozwalił łóżko, no Zbychu puchnie, jeden, dwa, trzy, no ja nie wiem. Czy on przyleciał do mnie w tym momencie, ten żółty? Nie, on jest tam, dobra, to wiecie co, w sumie trzeba będzie iść do tego Zbycha, bo on tutaj mi rozwalił. Ja się tak nie dam, ja to jeszcze spróbuję ugrać tak naprawdę. Zobaczymy, on spadł, teraz by trzeba było w sumie szybko do niego wlecieć, ale nie, ale nie, ja w tym momencie do niego nie wlecę, ponieważ on się odrodzi, także nie będę mógł go bić. Ja mam dwa diamenty, ja sobie pójdę do bazy, na spokojnie kupię sobie protection, on sobie w tym momencie za chwilę pewnie kupi kolejny T N T, żeby do mnie wlecieć, ale ja już w tym czasie będę u niego, nie? Ja już w tym czasie będę u niego, okej, on poleciał tak, w ten sposób poleciał, dobra, zobaczymy, co się tutaj wydarzy, troszeczkę sobie zabudujemy, żeby mu utrudnić przejście do mnie, okej, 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 dobra, dojechaliśmy sobie go na luzie, yy, w sumie przydałoby się jabłuszko kupić. Jabłuszko, kolejny fireball, dobra, to chyba trzeba będzie do niego na dwa fireballe polecieć, nie? Bo jak on zrobi fireballa, chociaż nie, wiecie co? Jak on zrobi fireballa, to ja wtedy zrobię fireballa jednocześnie i po prostu on poleci tutaj, a ja polecę, on nie będzie miał hajsu na drugiego, dobra, patrzcie, patrzcie to. Uwaga. On czeka, aż ja dam, dobra, ja na razie nie dam, dobra. On postawił to T N T. W tym momencie ja lecę, dobra, i patrzcie, patrzcie, widzicie, jak go rozwaliłem? Patrzcie, ale go normalnie tutaj sprankowałem, że tak powiem. No i co, on teraz poleci do mojej bazy, ale już nie mam łóżka, więc nie wiem w sumie po co. Tam są różowi, nie wiem, czy mi co prawda starczy fireballa, chociaż nie, no różowych już nie ma, teraz są tylko żółci, ej, patrzcie. Są tylko żółci, którzy są tam. Hmm, okej, tam jest ten. Y, ja bym się z nim najchętniej sojuszował, ale nie wiem, czy on będzie chciał się sojuszować. Okej, patrzcie, to, tego trzeba będzie zaorać w ten sam sposób. Okej, on wyrzucił diaksy, walnął fireballa, to ja też walę fireballa. No i zaorany w ten sam sposób jak Piotrek, no kurde, dobra. Tylko żeby on w tym momencie teraz do mnie nie poleciał, nie, bo to już będzie koniec. Dobra, nie poleciał do mnie. Okej, on do mnie nie leci, on chyba będzie leciał w tym momencie do siebie, ale ja skorzystając z okazji sobie w sumie mogę zebrać emeraldy, bo dlaczego nie? Zbiorę sobie emeraldy w takim razie, będę miał sześć emeraldów na zbrojkę, będę miał, będę miał, no patrzcie jak fajnie, no patrzcie jak fajnie, dobra, i w tym momencie tutaj weźmiemy fireballa, nie, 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 co jest? Ja zapomniałem, że na tej mapie nie można robić fireballi, bo tu jest tak.
Ja nie wierzę, dobra, ostatnia arenka. Patrzcie, zgadnijcie, które to jestem ja, bo mi się wydaje, że to jest ten, mega słaba lama. No ciekawe, mega słaba lama to pewnie będzie lepszy ode mnie. Mogę S S ryba? O nie, to jest mój widz, dobra, yy, trudno, musimy pokonać widza. Mogę S S, yy, nagrywam yy, i napiszę, nie no, ja nie robię, bo kurde, miałem tutaj wygrać coś wreszcie. Kocham was widzowie, ale jak ja bym miał sobie z wami robić te screenshoty, To, to ciężko było. Chwilę, ja chyba właśnie do niego idę. Czy mi się wydaje, czy ja idę do, ja idę do różowego w tym momencie? Nie, no ja poszedłem do, do Aquy. Dobra, to w takim razie rozwalamy sobie Aquę w drobny mak, że tak powiem. Kapi, giń! No dobra, zginął. Yy, pół H P tak w ogóle, więc naprawdę spoko. Yy, tamty się za chwilę będzie do mnie budował, fokusował. Zobaczymy, co się stanie. O nie, kurde, co ja odwalam. Nie, nie wiem, co ja robię dzisiaj. Chciałem sobie zabudować, oczywiście od tyłu, żeby go ten pokonać, a... Aha, i spadłem, super. Złote jabłka, bardziej diamentowe jabłka, bo są niebieskie, takie fajne, ładne. Yy, w sumie to ja teraz jestem w bardzo słabej sytuacji, moi widzowie. Bo tutaj jest typo, tam w sumie do tego, do mojego widza bym, a nie, bo mój widz już nie żyje. No to już ostatnia nadzieja w tym momencie umarła, już nie mam co robić. Dobra, to ja się w sumie powoli z wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie tego filmu, zostawcie łapkę w górę, jak chcecie więcej Bedwarsów, napiszcie komentarz fajny. No i, i zobaczymy, czy mi się jeszcze go uda pokonać. O, on jest tutaj, dobra, w takim razie klepiemy się z nim, dobra, udało mi się go rozwalić. Dostaję zaproszenie do party od gracza X F E Z I. Nie dziękuję, nagrywam, jestem na ręce, nie ma. Lecimy w takim razie teraz trzeba, no do białych trzeba by było polecieć, tam są ci biali, jacyś, jacyś dziwni, dobra, to to tak, tutaj zrobimy sobie fireballa w ten sposób, dobra. To teraz będą jeszcze trzy diamenciki, w tym momencie tutaj T N T, lecimy sobie T N T-kiem do różowego, zjadamy jabłuszko, bo tutaj właśnie może być niebezpiecznie, bo tam jest ten biały, no i co, teraz bierzemy sobie tak, tak, dobra, chwila. Patrzcie, biały mnie widzi i znowu go tak samo zrobię jak tamtych wszystkich, czyli patrzcie, tutaj fireballek jeden leci, dobra, on w tym momencie się wycofuje, bo on myślał, że ten, ale dobra, on już myśli, że ja chyba nie mam fireballa, nie będę wiedział. Nie wiem, co on tam myśli sobie, ale ja to wszystko będę odbijał. Co on w ogóle próbuje zrobić? Przecież on mnie nie zepchnie w ten sposób, bo ja tutaj mam przecież grunt. Nie wiem, co on próbuje odwalać. Dobra, zobaczymy w tym momencie, co on tutaj skombinuje. Skombinuję to, że ja do niego w tym momencie lecę i spróbuję mu rozwalić, tylko nie wiem, czy zdążę. No kurde, nie zdążę, no wiedziałem, że nie zdążę. A, jeszcze z sharpnessem on ma mieczyk żelazny. Spadaj, dobra, szybko, szybko, kurde, ja chyba oberwę. Oberwę od tego T N T, dobra, nie oberwałem, super, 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 że od niego nie oberwałem. Zaraz on jeszcze może do mnie wlecieć. Dobra, nie wleciał, ludzie, nie wleciał. Także jest mega, mega duży plus. Yy, ale w tym momencie, dobra, fireballem mnie nie zepchnie, bo ja go od, od ten, odtrącę, odrzucę go. Fireballa, nie, jednak nie odrzucę fireballa, no co jest, ludzie, wszyscy, wy to widzicie, dobra, dzięki za oglądanie, na razie trzymajcie się i cześć.